Co to jest?
Co wam to mówi?
Szmelc.
Rośnie wysoko w górach.
Co on zwalił konia? A, to ten smród. Łukaszek, co to? O k***a. Epicka przygoda trzech rycerzy, elf, krasnolud i człowiek wyruszą do labiryntu Dauna, aby zabić cyklopa smoka czarnoksiężnika, który jest duchem dupy.
Nie pójdziesz, ojcze! Mulan! Jest pełno młodych, zdrowych do obrony Chin.
Myślicie, że jak rencista to łatwiej pójdzie? A gówno! Okradam poczty, bo te pieniądze mi się po prostu należą. Teby kontra Niemcy jeden jeden. Zwycięstwo w dogrywce. Beckenbauer strzelił samobuja.
Szaniu.
A jaki brzydki. Dzień dobry w Buchaju. Mam na imię Domino, ale wszyscy mówią na mnie Domingo. Zapisaliście się dobrowolnie na program treningowy z kulturą fizyczną na ty. Będziemy pakować, obciągać i ćwiczyć, żeby każdy miał szansę w dyskotece.
Zdun Kamil. Wydalanie skurwola.
E, gówno.
Patrzcie go, od trzech tygodni wałkujemy wydalanie skurwola. Najbardziej skomplikowany układ trawienny w kosmosie. Oj, zdun, zdun. Chyba będę musiała porozmawiać z twoimi rodzicami.
A wzięła się na mnie. Ile odbytów ma skurwol? A ile ty masz chuj, stara ruro?